Witamy w kolejnym odcinku z Super Mario Bros. Wonder. Dziś będzie wściekłe kolce i zapadające się rury. Here we go. Y, by atakować ogniem, jeśli się ma moc. O, <laughs> ma to. Rozumiecie, do czego nawiązuję, do krainy lodu. Mam to moc. Dobrze. B, żeby skakać. Na tych muzycznych blokach skacze się o wiele wyżej niż normalnie. Niektóre rury się tutaj zapadają. Aby chyba tą samą supermoc. Mam taką. O, tu jest ta umiejętność słonia. X. A to zapraszam nas do tajemniczego one-upa. X. A. A. A idź. Zginąłem. Dobra. A. B. B. A. Okej. Nie będę się bawił z tym panem. A. X. Już byłem. To jeszcze raz. Okej, muszę się spieszyć. X, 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 A, A, X, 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 to znaczy Y zamiast X, B, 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 Y, Y, Y.
Teraz będzie I want you. To jest ukryty kwiatek. I music efekt. Spike Spike Strike, spike, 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 spike. Strike, spike, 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 spike. Strike, spike, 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 spike. Strike, spike, strike. Spike, strike, spike, strike. Strike, spike, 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 strike. Strike, spike, spike, spike. Strike, spike, strike, spike, spike, spike. Spike. Spike, strike! Dobra. Ale żeby ukończyć poziom w centach, trzeba być na czubku flagi. Y, A, R. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.